Hej, cześć, witam was kochani bardzo gorąco i bardzo serdecznie w nowym sezonie na moim kanale i na Krzysztofa Ślązaka, który razem ze mną będzie prowadził tę serię. Witamy was bardzo, bardzo gorąco.
Cześć, witamy was.
Ta seria będzie nazywała się, jakby to powiedzieć, Typowy Rolnik. Czego ty światło nie świeci?
Rolnik szuka żony. <laughs>
No, rolnik szuka męża.
Znaczy ja szukam, ale ty już nie.
Niech będzie. No, ja już nie szukam. <laughs> Ja już znalazłem.
<laughs>
No i będziemy grali w istnie polskim stylu. Razem nagrywamy z dwóch różnych perspektyw. Czyli Krzysztof nagrywa na swój kanał, ja nagrywam na swój kanał. Udostępniamy razem to wszystko w niedzielę. No i na początku jesteśmy rowerami, który się odpala.
Patrzcie, ja wam pokażę, ja też, patrzcie. Gasimy rower. Hop. Hop. I można jechać.
<laughs> No i odpalamy rowery i najpierw jedziemy do Krzysztofa na jego gospodarkę.
<laughs> A to w drugą stronę, panie szofer.
Tak, no ta, panie szofer, ja tu nakręcą, bo ja tu jadę.
Patrzcie, patrzcie jak się tu bokiem jeździ, patrzcie i się uczcie.
Ja jadę z perspektywy oczu.
O kurde, faktycznie, ty chyba, że do ciebie dobił, ale...
Ale widzisz, na górze wygląda, jakbyś miał coś nad sobą, to chyba czapka jest.
No, jakby, albo jakiś ten, kask, no.
Albo w kasku jakbyś jechał.
I uwaga, włączamy kierunkowskaz. A kurde, to nie traktor, to rower tylko. Dobra.
Gdzie? Ale 1% paliwa, znaczy 1 litr paliwa ma? Ma.
Ma. Tam są jakieś gacie na sznurku.
Yeah.
<laughs> Tu chyba.
Ło.
O nie, patrzcie na to.
Ty, pantalony jakieś są.
O kurde, ty Andrzej, co to jest?
Taki. Nie, oto. To jest kosiarka konna albo traktorowa do koszenia trawy. Jej się używa do koszenia trawy, wcześniej kiedyś do konia się używało, a teraz się używa...
No.
Znaczy do traktora też się to można podpiąć, ale wolno trzeba jeździć.
No to nieźle. Dobra.
A tu masz na przykład... O, kopaczkę ci jeszcze pokażę, proszę bardzo. To jest kopaczka konna i traktorowa.
O, właśnie o to mi chodziło.
To jest kopaczka konna i traktorowa. Znaczy to jest akurat do traktora zrobiona, ale to ogólnie też to jest konna.
A,
No, oprowadzaj po swojej burżuazji tu.
burżuazja. Także tutaj mamy co to? To bizon, nie? Zwykły bizon.
No tak, bizon zwykły, nowocześniejsza wersja, czyli z kabiną. Po lifcie, jak widać, pomarańczowy.
Po lifcie. Niemiec pakła jak sprzedawał.
Tak, Houston, Houston, mamy problem. Z tyłu macie, jak widzicie, sieczkarnię, nawet brudna jest. Czego żeś nie umył? Zawsze spod spodu jest brudna koło zaczepu.
Przepraszam.
Kurde, no patrz jaki burżuazja, no. Ale nawet gaśnicę ma, ty. Ciekawe, czy to dobra data ważności.
Sprawdź.
I nie pokazuje. Znaczy nie widać, bo to jakieś popsute. No i tak to ogólnie wygląda pierwsza maszyna Krzysztofa ze Śląska.
No. Kolejną maszyną jest tutaj ładnie.
Jest betoniarka tutaj po lewej stronie, bardzo ładna betoniarka. Zobacz, jaka piękna betoniarka.
Kaś się tam powędrował.
Będziesz coś budował?
Aha, tu.
Tu, zobacz jaka betoniarka, będziesz coś budował?
Będę się rozbudowywał. O, weszłem do...
O, nawet wszedłeś do niej. Chłopie, to skakuj ty.
O!
<laughs>
<laughs> Jeszcze mnie zmiesza z ziemią i co będzie. Tutaj mamy bardzo ładnie kultywator 1.
Chyba z piachem. To jest agregat, się to nazywa, my friend.
No dobrze.
Się nazywa Forsznitowski.
Tutaj mamy drugi.
Już.
O, drugi, tak. To jest Akpita.
Skardy.
Akpita. To jest marki Akpit.
Akpita. I co tutaj mamy? Tutaj mamy rozsiewacz nawozu, nie? Rozsiewacz, no.
Tak, tak, rozdupnik nawozu, a tu masz jakieś dziwne rękawiczki.
No.
I paletę euro masz, ty.
No.
I Pepsi.
O, ty, 10 zł na skupie. <laughs> Tu mamy taczka, co by ten beton wozić.
<laughs>
Kamień azot. Tutaj mamy butle gazowe, co mi tam Putin posprzedawał.
Żeby nie wybuchnąć. Żeby nie wybuchnąć.
Uwaga z ogniem.
<laughs>
Ło, tu się kiełbasa, nie, kukurydza tu się susy, ej.
No, co susy.
Pa, kogut uciekł. Widzisz też tego koguta?
A, to ja zapomniałem, że ty jeszcze kury trzeba ci kupić, ty.
Dobra, to się kupi późniejszym razem. <laughs> Tutaj mamy bardzo ładnie chyba Unia Poznaniak to jest, no nie?
Tak, to jest Poznaniak, ale nie Unia.
Siewniczek.
To jest zwykły Poznaniak starszej daty. No tak samo nawet ma dobre te rapy tam zagarniania.
Dobre parametry. <laughs>
Dobre parametry, Niemiec płakał jak sprzedawał, bo w Niemczech takich nie było. Chyba.
Talerzówka, oczywiście bardzo ładny kolor niebieski. Pług czteroskibowy.
Wspaniały. Tak, nie wiem, czy nie będzie za mały do tego ciągnika, który posiada Krzysztof, no ale taki już był, to nie będzie taki.
A tu jest domek, do którego nie mogę wejść. Nie wiem czemu.
Tam będą kurczaki chyba.
Aha, też mi się tak wydaje.
Kurczaki i ziemniaki.
Tutaj mamy stos balotów, ale to nie nasze. Tu mamy brony, trzy takie te, trzy trójbronówka. Nie wiem, jak się to nazywa.
Trzy brony. No trzy brony to się mówi.
Trzy brony. No.
Nie składane, tylko zwykłe trzy brony.
Domek letniskowy. <laughs>
Domek na drewno, bez drewna.
I oczywiście...
A tutaj, chodź, chodź, coś pokażę. Wiesz, że tutaj może zboże wsypywać kurom?
Tu?
Pszenicę? No.
Serio?
No, taki trik.
Uuu, triki z Ameryki.
No.
Tutaj oczywiście gwiazda mojej farmy, czyli Ursus C385.
Wow. Bardzo ładna maszyna. Ogólnie przede wszystkim to zaraz wsiądę, też pokażę moim widzom, czy jest coś takiego, co tutaj się nazywa możliwość ruszania biegami. Biegi się też ruszają, gaz też się rusza, opuszcza się też i w ogóle to tylko trzeba odpalić.
A czy ja pozwoliłem?
Ej, przepraszam. Nie bij mnie.
No ja też tak myślę, czekaj.
A tutaj jeszcze jest...
O, jak zgrzyto. O, jak zgrzyto.
Głośno pewnie.
O, widzicie, tutaj jest pełno takich dużych, jakichś dziwnych opcji, którymi się nie będę bawił, bo coś zdupcę jeszcze.
No, to...
<laughs>
I w dupce.
No, dobra.
A tu masz wiatę na kombajn też specjalnie taką zbudowaną, tu można kombajn trzymać.
Uuu, ale za daleko. <laughs>
No. O, chodź na kapustę. Kapustę masz. Ty, nie, czego ty nie mówisz, że ty kapustę masz?
Kapusta, kapusta. A nie wiem, no, Niemiec płakał. <laughs>
Jak kapustę sprzedawać?
U góry mamy boćka, który tam nie wiem co robi z drugim boćkiem.
Boćkują się, ale jakieś płaskie te boćki.
Tutaj mamy... No, deska. Będzie płot z nich.
Z przodu deska, z tyłu deska.
<laughs> Ty deska, na imię ma Tereska. Tutaj też trzy jakieś płaskie kury. No nie wiem, no i od płot se nowy zrobię z nich.
Same płaskie.
<laughs> Tutaj mamy, jak podjademy sobie przyczepką, oczywiście to się będzie wysypywać z magazynów. No tutaj wiadomo, wysypujemy całe zboże, którego nie chcemy od razu sprzedać, tylko później.
Tak, tak.
<laughs> Przyczepka bardzo ładnie, nie wiem ile ona ma ton 9.
15 ton. 15 ton na nią wchodzi aż.
Uuu.
To jest forsznitowska przyczepa.
Taka burżuazja.
Bardzo często używana.
A ten składa...
Opony masz czterowęzowe, węzowe, czy to tam 14, przepraszam.
Uuu. A.
14-płócienne, tak to się nazywa. O, przypomniałem sobie.
Yeah. A, o kurde. A ten... Składane są burty, czy nie?
Tak, nie, nie, tu nie. To tak nie działa jeszcze.
Co to tutaj jest? Ja nie wiem.
To jest śrutownik. Śrutownik, to może paszę się robi tutaj.
Do czego to było? No, o, no właśnie, ta, było takie coś.
Tu masz silnik mocy, tutaj masz, o, nawet kosę masz ty. Będziesz za kargulem latał.
No, to będziesz zapierniczał. <laughs> Co ja tutaj mogę mieć?
Ja? Czego ja?
Świnki chyba, nie? Ej, czemu to się nie chce otworzyć?
No nie, bo to się nie otwiera, bo to jest tylko dla atrapy zrobione.
No, to są jakaś drabina do góry, ale po niej też się nie da wejść.
Ale chyba do góry też się nie... Tu powinna być słoma na górze. Nie da się. <laughs> No wejdź tak se.
Tak?
Nie wiem czy nie, kucnąć nie kucniesz. Nie wejdziesz tam. Ale da radę wejść po drabinie.
Dobra, kiedyś się tam obczai.
Kiedyś się znajdę.
No i co? No i tutaj jest header do bizona, oczywiście.
No.
A no i najważniejsza rzecz, no. Przecież jak ktoś ma potrzebę, to gdzie idzie? Do budki drewnianej z serduszkiem, nie?
No i... O! Chłopie, aż żeś nawalił, ty, zobacz co tam się dzieje w środku.
Ej, ja mam nadzieję, że tam się nic nie... Czemu?
Nie możesz wejść?
To ty wszędzie możesz wejść... O! Ło, faktycznie, ty! Ja nie będę mógł od krów...
Chłop.
Nie musiał będę od krów brać gnoju. <laughs> I no opróżnia to i całe chłopie wszystkie pola na tej farmie zrobię.
Ej, a dlaczego tam twoje ręce i nogi zostały?
Ej, faktycznie, u ciebie też.
Na rowerze.
<laughs> Patrzcie, tu mam... O, i buty nawet z Nike'a. <laughs>
To Nike są?
Nie, no to nie są Nike.
Nie. Dawaj, jedziemy dalej.
Dobra.
Teraz jedziemy, pozwiedzamy mapę, a na końcu pokażemy moją gospodarkę.
Chyba im przejechałeś po kurczaku jedynym na mojej farmie. Ło, pa...
A tu, chodź tędy, bo tam jeszcze nawet ja nie byłem.
Czekaj, bo ja mam tu słabą skrętność.
No spokojnie, to musicie wykładać, jakbyś w Formule 1 jeździł, wiesz,
Uuu. O, faktycznie, składać się i tak dalej, nie?
No to w zakręty trzeba wchodzić dobrze, patrz, o.
<laughs> Ło. Pan nawet dzwoneczek jest. I no pewnie nie działa.
Działa!
Jak ty nic zrobiłeś?
Zero wcisnąłem.
No jak tyś to...
No zero wciśnij.
Nie da się.
Da się.
Aha, trzeba przytrzymać.
A, o, tu się droga kończy. Ty, owca tam jest.
No właśnie widziałem, jak jakaś tam wpadła.
Że się owce zgubi.
To nie jo. Ty, skądże się są?
Nie twoja?
Ze Sosnowca. <laughs> Powiedziała mi, że...
<laughs> O, i widzisz i...
O, pa, do wody poszła. Ej, ratujemy ją czy nie? Pa, wyszła.
Gdzie w wodzie?
<laughs> Nie, no już wyszła.
Ty, nie widziałem jej w wodzie.
Ta brązowa wyszła.
To ja mam białą.
No na lewo jest biała i brązowa.
Nie. A tam daleko. Nie.
No.
Ale to...
Dobra. Patrzcie, net.
Dobra.
O, nawet światła można tu włączyć. Hop. Haha. XXI wiek.
No i można.
No, najważniejsze.
To jest najważniejszy dźwięk dzisiejszego odcinka. Chodź na skup, pokażemy, gdzie skupa jest.
Skup ma, dobrze, jedziemy. Jedziemy tu polną.
No dawaj.
Dawaj, ta Katarina.
Dawaj w to po lewo. Ło, chłopie, prawie się kopiesz.
Ło. Po lewo, po prawo chyba, ty.
O. Nie, oj, dobra, strony mnie się dzisiaj mylą.
Katarina, dawaj to, dawaj to. <laughs> Nie wiem, czy my tędy dojedziemy, no ale...
Nie, nic. No raczej nie, ale a, oj tam, oj tam.
Zobaczymy.
Ale chłopie, to wygląda, jakbyśmy się tu kopali w tej drodze.
No. Hopie, to jest napęd 4x4.
<laughs> Jakby do połowy...
<laughs>
Jak zobacz, mi koła do połowy weszły w wodę.
No mi też właśnie. A jak się na ten środkowy pas, to już w ogóle, hopie, pedałami haczysz o ziemię.
Znaczy w wodę, w błoto. <laughs> Ale to nic.
Ty, koniec drogi tu jest. <laughs>
<laughs> Koniec, to wracamy. Przecież wyjdzie taka rotacja.
O, ej, ej, a patrzcie, najlepsza jest jazda do tyłu.
O, <laughs>
Ło! I gumę palimy.
Tak, rowerem i gumę będziesz palił.
Odjechał. No, a nie? Nie paliłeś nigdy.
A, nie, no.
Nie widziałeś tego filmiku, jak Ruski w kącie se stanął rowerem i ten, przodem do ściany i stanął jakby na pedały i zaczął pedałować. To chłopie się kurzyło spod tych. Normalnie tak jakbyś <laughs> palił gumę, nie? No serio mówię ci.
Nie, to ja tylko w swoim życiu jechałem rowerem i pedał odpadł.
<laughs> O matko.
No to było przeżycie dobre. Jedziesz rowerem, pedałujesz, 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 nagle pierdzielu, leży pedał. I to nie tylko, że sam pedał spadł, no nie, bo jakby jeszcze sam pedał plastikowy odpadł, to spoko, mniejsza bieda, ale całość odpadła.
Dobra. <laughs>
I z tym metalowym takim, no ku.
O, widzę, że tu jakieś bagno mam na polu.
No, takie delikatne. Ale to dopiero zaorane, zobacz, maki nawet ci rosną.
Jak to jest, że ty mnie wyścigasz? Ty! Ciofej, ciofej.
Bo ty krzywo jedziesz jakieś. Jakieś ty się szybciej pedałujesz. <laughs>
Coś ty, któryś ty bieg włączył, ej.
Nie wiem.
Ty zmieniłeś jakiś bieg?
Nie, no chyba nie.
W prawo.
Czekaj, bo ja sprawdzałem, ile jadę. Ja 17, 18, 19.
Left alt. Ty! Zobejrzyj se, wciśnij se left alt, lewy alt i 0 na numerycznej. Raczej tej na po prawej klawiatury.
No i co?
No zobacz se, co tam jest.
Ło! Można podczepić se rower do tego.
No. Widzisz, taka burżuazja, a my dalej mamy 1 litr paliwa.
I to się nie kończy, kurde.
No. Także tutaj mamy skup zboża. I tutaj też jest sklep, jak coś kupujemy, to stąd bierzemy.
Da. No, ogólnie można kupić maszyny sobie tutaj. No i to chyba tylko zboże można sprzedawać, jeszcze nie wiadomo czy ziemniaki, ale raczej ziemniaków nie będziemy mieli, bo Anna niestety, ale nie działa.
O, Anna nie chce działać.
A to by też nie działała, czy działa ci?
Na tym naszym z Majkiem?
Mhm.
Właśnie chyba nie działa wysypywanie.
Znaczy mi w ogóle nie pokazuje w grze.
Mi pokazywało. No
Tak, albo ja może w ogóle nie ściągnąłem.
i jak ten, jak nie będziemy mieli traktora, to założymy sobie oprócz tych, o, na bagażnik ładnie, taki kuferek i tu, o, i tu się pojawia <laughs> pewien problem.
No. I będziemy ciągać do tyłu. O, i w tym momencie Houston mamy problem.
I tu się właśnie tak się cofa i się tyłem kipruje i
I teraz już cię wykiprowało chyba.
w kosmos. Poszedł. Przyjedź traktorem, go zaczepimy.
<laughs> Tam traktorem nie wiedziesz ty. Chyba będę musiał ci pomóc w tym momencie. Dlatego
Zrobię ci zdjęcie. W tym momencie ja biorę twój, a ty się martwy.
w tym momencie zrobimy trika.
Ameryka.
Zrobię triki świętej Weroniki.
A i patrzcie, patrzcie tam. O, jaka tam jest wyrzutnia, ja tam muszę rowerem zajechać. Patrz, patrz.
Tak, zaraz wystrzeli cię w powietrze i tyle będzie.
Tu jest ten kanał fajny i no czekaj, muszę wjechać odpowiedni ten. Czekaj, czekaj.
Czekaj, bo gdzie to się ten rower... A, rower się znajdował w pojazdach.
Pa, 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 pa.
No dobra.
Pff. Wow. I nie zjechałem do tyłu. <laughs>
<laughs> A na wstecznym zjedziesz?
Ty, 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 ty.
O, uwaga, trzeba odpalić maszynę.
Machin. Ło. I do przodu.
I poszedł, i ruszyła maszyna.
Ruszyła maszyna.
Po szynach i nikt jej nie zatrzyma.
Łop.
Czekaj, bo mi zginęły moje te.
<laughs> Zajumali ci składaka.
Tak, u madafaka.
Lecim w lewo. Lecim teraz do ciebie. Patrzcie, jaki mam bieżnik na tych oponach.
Ale ja ci też znowu chyba będę cię wyprzedzał. Ty, no co to się dzieje? Może, albo ty masz tempomat chyba ustawiony.
Nie mam tempomatu ustawionego, bo mam cały czas na ten. A tempomat mam na 188 czy coś takiego.
Ja 22 na godzinę jadę.
A ja nie, bo mam włączony.
No to miałem wyłączone, ale włączam.
20... 20 teraz.
O. Teraz to coś spowalniam. Ja wolniej jadę. Ale ten kask jest piękny tu.
To jest czopeczka.
Oj, tam to kask jest. Nie w pierwszą, tylko w drugą w prawo coś.
Ja wiem, a drzwi. I tego psa do budy zanieść.
Ale nie otwiera się.
Aha. <laughs>
Czego? Jest to pojazd, to się nie otwiera, no. Ej, to tak my się nie będziemy bawić.
O ty, zaczep mi wystaje z prasy. Przez ścianę. Dobra. Prrr.
Prrr.
Prrr, szalona mućka.
Serio ci wystaje za cię, przepraszam. Faktycznie.
No zobacz, mi wystaje.
<laughs>
No, tu też ja mam kopaczkę, a tu mam nawet ten. To jest.
Do drzewa chyba cięcia czy coś.
O, to
O, a tu masz taki skład na małe drzewko.
też mi tak Gdzie? A, no, to tam se mogę te drzewka trzymać, tak. Albo tam się chować przed kimś. O, proszę bardzo, pierwsza prasa, która znajduje... No, pierwsza prasa, Jezu, pierwsza maszyna, którą od której zaczniemy, to jest prasa pozyskiwająca marki Sipma. Nowa, ta nowsza wersja tej Sipmy.
Edition.
No, New Edition, szybko zgniotująca, zgniatająca, czy...
<laughs>
Szybko zgniotuje, no i szybko ściska belki, o, niech tak będzie, o.
Mógł pójść tym tropem.
No, mogłem pójść. No i tutaj mamy opryskiwacz, który no niestety, ale tylko pasuje do Władysława, naszego wspaniałego.
Władysław.
Władysław wspaniały, czwarty, mocny. No i będziemy go stosować do opryskiwania, no nie? Wiadomo. Krzysztof jest, nie ma takiej poważnej machiny, która się nazywa opryskiwacz i będzie prawdopodobnie pożyczał ode mnie.
Bo ja nie mam Władysława. Kuźwa, no nie wierzę, ty też masz to do finansowania.
No. No, patrz, właśnie.
<laughs>
O, to chciałem pokazać, tak. Unia zapłaciła za budowę moich krów. Znaczy, no, tej, no.
Operacja mająca na celu modernizację parku maszynowego. I tak właśnie oto powstało to coś. <laughs>
Tak, i tak właśnie powstało to coś. Za te pieniądze właśnie powstało tamto coś. Tutaj będziemy takie śmierdzące coś, co wytwarzają krowy, czyli gnojowica. Tutaj mamy frutti di mare, sodium nirtite, no, partatus mobile i w ogóle. No i tak, tutaj mamy rozrzutnik marki...
Czemu on jest taki krzywy, że się tak powiem?
A nie wiem, wykrzywił się. No nierówna, nie górka jest, widzisz, no i tak krzywo stoi, no.
Aha.
I dlatego Van Farma, rozrzutnik, który znacie już, no, ło, ło, jeszcze trochę, ło, z tych sezonów i ło, ło, ten pobieg tam. A tu mam siewnik konny jeszcze, piękny. Tak, to jest bellissimo, Władissimo.
Piękny, bellissimo. Zapinać i jeździć.
Tak, a tu mam najważniejsze, jakby to powiedzieć, aspekty naszego tutaj stworzenia. Władysław, czwarty mocny Goliat, czyli Władimirec. O, poszedł. Za pierwszym pali, ty. Zima, ale za pierwszym pali. Tak działa. Ty, bo mi dach skasujesz.
<laughs> Jak to?
No, a ty... No tak, bo jest trochę za duży.
<laughs> Ty jak tyś tam wjechał? <laughs>
Oj, tego nie wszyscy muszą wiedzieć. To jest coś... Jak się popieści...
A no faktycznie jest zmiana ta kamery.
Jak się pomieści, to się wszystko zmieści. A tutaj mamy 60 z kabiną Sokółki, też świetna maszyna. Przede wszystkim co jest, patrzcie.
Drzwiczki.
Nie ma pasażera, nie?
Zaraz zobaczysz.
Modu.
Nie ma.
No,
Ale wsiądź sobie do 60, zobacz.
Uuu, widzie jeruna, ty.
Widziałeś?
Pa, jeszcze się... Ło. Łopa, ale fajna kamera, ty.
No widzisz? To jest no.
A to ino w tym jest, nie?
Tylko w traktorach jest. To jest zmiana kamery taka bardziej realistyczniejsza.
Ale to...
I zobacz, jak będziesz orał albo coś, zobaczysz, zupełnie inaczej wychodzi ten. Działa ta kamera, jest dużo fajniejsza. No i dużo ciekawiej działa. Bardziej urealnia grę, jakbyś automatycznie był w traktorze, jakbyś po górkach, jak to będzie skakał razem z tym.
Ale to w tym czerwonym nie ten, nie ma tak.
A bo tym czerwony inaczej jest osadzone siedzenie i dlatego.
Aha, no dobra.
No. A tutaj mamy, chyba to się ten, będzie tu ten, no, oprysk, tak mi się wydaje.
No, też mi się tak wydaje.
A w tym tu będziemy sypywać zboże. To jest taka żmijka i żmijka do wysypywania.
Łomatko.
Tu jest moja piękna przyczepa, zobacz jaka piękna ona jest. Drewniana.
Uuu, pieruna, ty.
Pieruna, 15 tun tu wchodzi.
Serio?
No, żartowałem. Ty. A tu jest Watson. Watson od Sherlocka Holmesa, czyli wał.
Wał korbowy.
No i, a tu mam jakieś osy, te, znaczy te, nie osy, tylko te, no, pszczoły.
Pszczoły.
Tak, no i tutaj krowy tam są, tu mam jakieś belki, chodźmy z tyłu za gospodarkę, gdzie tutaj... Chodź z tyłu, Krzysztofie, za gospodarkę, gdzie ja jeszcze pokażę krowy.
Otwieraj te wrota. Otwarłeś.
Otwierał. Tu są moje mućki, krasule.
Tyle masz już krów?
Krów mam chyba 30.
No to czym chcesz je karmić?
No na razie jeszcze nie wiem.
<laughs> To ci pozdychają.
Na razie jeszcze o tym nie myślałem, to dopiero jest początek.
<laughs> Aha.
No i tutaj...
Uuu, patrzcie tego pana, on przez całe życie tutaj będzie.
Tak, to jest pan Władysław, który jest zatrudniony na żywca. To jest mój kombajn. Wygląda to jak snopowiązałka, ale to nie jest snopowiązałka. Nie wiem, jak to się w ogóle nazywa ta maszyna, ale no będziemy ją używać. Niech to będzie snopowiązałka bez snopowiązałki. Z tyłu pojawiają się takie woreczki. Te woreczki to jest zboże, je się wsypuje na przyczepę. No i to jest przyczepa remorka, którą znacie, do zbierania belek przede wszystkim. Ona będzie wykorzystywana.
Działa?
Działa.
Uuu.
I to fajnie się układa. Tutaj jest Frompol, marki Frompol, czyli siedmiogwiazdowa zgrabiarka.
O, ostatnią taką jeździłem, o matko. Się idzie pomieszać.
Ciężko jest to opanować.
No.
No, mam opuść koła zgrabiające. A nawet wszystkie działają tu te. Te takie różne takie te.
No to wiem, bo to masz to samo co ja mam.
To samo w 13 jest ta maszyna, wiesz?
A czyli ja w 13 grać, nie? Ale ja mówię...
Ale tak samo w 13 jest ta maszyna.
O, masz. Tryb zgrabiania.
No, tu masz tryb zgrabiania, tryb transportowy, o.
Tryb transportowy.
To jest tryb przetrząsania.
Tryb transportowy teraz.
O i tryb... A, czekaj, tryb zgrabiania, znaczy... Zgrabiania tego się na tu gdzieś ustawiało.
A nie, jest tryb zgrabiania M.
No tam też.
Ten.
No.
To jest tryb zgrabiania. Tryb transportowy J. Dobrze, pięknie, wspaniale, cudownie, pięknie wygląda ta maszyna. I tutaj, o, park maszynowy mój. Jest to agregat Gruber zwykły kultywator. Najprostszy jaki jest, no, samoróbka. Tutaj mamy Akpit, tak samo agregat, który się ustawia na wałku, czy tam jakoś tak. No, kosiarka Sipma, jedna, jedyna. No i dwa pługi, jedne dwójki do Władka i trójki do 60. No i tyle, no. Tak wygląda i tam belki są takie duże, no. No, no.
Nie działające.
Działają chyba, nie wiem zresztą. Zobaczymy. No i tak, kochani, to wygląda. Jezu, 22 minuty nam to zajęło.
Serio, ty jak odcinek prawie.
No, dobry odcinek. No i my w następnym odcinku widzimy się w następną niedzielę. Będzie co niedziela, raz w tygodniu ten sezon będzie prowadzony przez nas. No, o godzinie 12 czy o 10, o, no.
10. No.
Mówiłem, że o 10.
<laughs> No, tak właśnie.
O 10 będziemy razem prowadzić, będziemy udostępniać go razem w tym samym miejscu, w tej samej godzinie. Ja będę pod filmem jeszcze udostępnię, z kim robię, tam link do opisu, do Krzysztofa, żeby się u Krzysztofa zobaczyli, jak to wyglądało.
Ja też.
No i miejmy nadzieję, że...
Ja wam...
No, mów, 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 mów teraz ty swoją sentencję.
No. Ja cię mam cały czas. <laughs> Pod każdym odcinkiem.
Sentencję? A, o, no.
<laughs> Burżuazja.
No i dokładnie, my myślimy, znaczy uważamy, że będzie wam się podobało przede wszystkim, że będzie dla was to fajny sezon, taki inny, bo chyba jeszcze czegoś takiego nie było na polskim YouTubie, tak mi się wydaje. Jesteśmy pierwszymi stworzycielami tej oto sytuacji miejscowej i niemiejscowej.
Mnie się też tak wydaje.
No, tak więc jesteśmy pierwsi. No, jesteśmy nowocześni.
Pierwsi lepsi. Tak jest.
No i czółko piątka,
I dziesiątka.
niech gwoździe będą z wami, sztachety i w ogóle.
No.
No.
Czymcie się mebli, to by was nie jebli.
Żebyśmy się nie... Dokładnie.
<laughs> No.
No. I będzie się działo, no i tyle wam powiemy, będzie się działo.
Tak. I pamiętajcie, Sylwester u Andrzeja.
No. Tak, razem z Andrzejem Bubą.
No chyba, że u Olka wolicie. <laughs>
Z pół litra z Olkiem.
No. Na ile procent będziesz na Sylwestrze? Na 40.
<laughs>
<laughs> Dobra, już nie przedłużamy.
No, dziękuję wam serdecznie.
Do za tydzień.
Piątka, na razie. Do za tydzień.
Cześć.
Cześć.